Mam dla ciebie pewien eksperyment. Wyobraź sobie, że urodziłeś się w tysiąc dziewięćsetnym roku. Kiedy masz czternaście lat, wybucha pierwsza wojna światowa i kończy się, gdy kończysz osiemnaście lat. dwadzieścia dwa miliony ludzi odchodzą razem z nią. Wkrótce po globalnej pandemii pojawia się hiszpańska grypa, zabierając pięćdziesiąt milionów ludzi. Przeżywasz i masz dwadzieścia lat. W wieku dwudziestu dziewięciu lat przeżywasz globalny kryzys gospodarczy, który rozpoczął się wraz z upadkiem nowojorskiej giełdy papierów wartościowych, powodując inflację, bezrobocie i głód na całym świecie. Kiedy masz trzydzieści trzy lata, w Niemczech naziole dochodzą do władzy. Kiedy masz trzydzieści dziewięć lat, zaczyna się druga wojna światowa i kończy, gdy kończysz czterdzieści pięć lat, zabierając ze sobą kilkadziesiąt milionów istnień. Swoich ostatnich dni doczekujesz w parszywej komunie w warunkach socjalistycznych. Obecni dwudziesto-trzydziestolatkowie często pogardzają swoimi dziadkami, nazywając ich moherami, którzy nie mają pojęcia o życiu, nie rozumieją ich wielkich problemów. Ale zobacz sam, w jakich warunkach żyłbyś, gdybyś urodził się kilkadziesiąt lat wcześniej. W dzisiejszym świecie masz wszystkie wygody, o których możesz pomarzyć. Nawet skromnie żyjesz teraz w lepszych warunkach niż żył król Polski pięćset lat temu. Masz dostęp do całej wiedzy ludzkości na pstryk palcem dzięki internetowi. Możesz polecieć samolotem na drugi koniec świata za połowę średniej pensji. Masz ciepło, praktycznie nieskończoną ilość jedzenia, czystą wodę każdego dnia. Masz możliwości rozwoju i dojścia od biedy do bogactwa bez żadnych ograniczeń. Ale ludzie dalej narzekają, nie doceniają tego, co mają, dopóki tego nie stracą. Pandemia pokazała nam, że stosunkowo niewielkie ograniczenia naszego stylu życia pozwalają już docenić to, co mamy. Po co więc masz czekać, aż zdarzy się znów coś złego? Doceń to, co masz teraz. Doceń, w jak pięknych czasach dane było ci się urodzić i żyć. Doceń możliwości, które masz każdego dnia i wykorzystaj je.